Dla mnie porucznik Szymon Fijał jest wyjątkowym wzorem, który powinien być pokazywany innym żołnierzom. Nie naruszył żadnej procedury. Nie pominął drogi służbowej. Wystąpił najpierw do swoich przełożonych. Walczył o dobro swoich podwładnych. Zaryzykował w obronie swoich podwładnych własną postawą i karierą. Więc jeśli nie potrafimy docenić żołnierzy, którzy tak dużo energii, tak dużo swojej przestrzeni poświęcili dla obrony nas, to nie będziemy zasługiwali na to, żeby nas bronili. Stare, zwykłe, wyświechtane hasło. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Na tym to właśnie polega. Dzisiaj na tym to polega. Wszyscy za jednego. Musimy wesprzeć porucznika Szymona Fijała. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, to powiem tak, jak to jest zapisane w kodeksie. W kodeksie karnym, cywilnym. Rozstrzygaj te wątpliwości na korzyść tego człowieka. Podejmijmy jednoznaczne kroki, aby wspierać Szymona Fijała. Tu są materiały, tu są linki. Możesz zeskanować sobie ten kod QR w tym miejscu. Możesz po prostu przepisać to, co jest tutaj w tym kawałku HTTPS. To jest adres do dysku Google, na którym są te wszystkie druczki, które można pobrać, a które przed chwilą pokazywałem. Wygląda to tak. Wystarczy wejść na tą stronę, zapoznać się z materiałami, które tutaj się znajdują, pobrać je, wydrukować i po wydrukowaniu zapakować kopertę i wysłać. Polacy, zróbmy to. Zróbmy to, bo tak trzeba. Jeszcze raz apel Szymona Fijała. Do dzieła! Do dzieła, Polacy. Starym hasłem. Jeśli rozum zawodzi, bądź odważny. Jeśli rozum zawodzi, bądź Polakiem. Bądź odważnym Polakiem. W ostatecznym rozrachunku jedynie to jest warte tego, żeby to zrobić.
Od początku robiłem wszystko zgodnie z prawem, w obronie życia i zdrowia moich podwładnych. Przed eksperymentem medycznym nie złamałem nawet jednego przepisu dla wyższej konieczności. Poniosłem negatywne konsekwencje tego działania tylko dlatego, że stanąłem po stronie dobra wspólnego, Kiedy większość stanęła po stronie własnego, krótkotrwałego interesu. Wciąż wytaczają mi nowe sprawy, prokurują fałszywe zarzuty, zatajają dowody mojej niewinności i wzorowej służby. Dlatego uważam, że nie wygram, jeżeli nie będzie takiej woli w narodzie. Wszystkich serdecznych mi ludzi proszę o to, aby nie badali, ile jeszcze wytrzymam, nie przyglądali się z zewnątrz, jak na igrzyskach, tylko żeby do mnie dołączyli jakimkolwiek działaniem, z intencją wspólnego dobra. Ze swojej strony proponuję wysłać chociaż jednostronicowe pismo, które będzie wezwaniem dla naszych reprezentantów do działania zgodnego z prawem. To są tylko nasi reprezentanci, ale to my ponosimy wszelkie konsekwencje ich działań. Jeżeli nie będą działać zgodnie z prawem, to w konsekwencji mogą nas nawet wepchnąć w wojnę. Apeluję przede wszystkim do fundacji i stowarzyszeń, aby dołączyły do moich spraw na prawach strony, aby przesłały choć jedno pismo z własną opinią. Wzór pisma, które można wysłać w mojej sprawie, jest dostępny pod linkiem zamieszczonym w opisie filmu. Jeżeli ktoś odważył się już napisać komentarz pod moim TikTokiem, że zmarł mąż mundurowy, zmarł syn mundurowy, niech to napiszą. Może instytucja to zbagatelizuje, ale jeżeli będzie to w aktach sądowych, może kropla zacznie drążyć skałę. Może do tego wyłomu rzeczywiście dołoży się trochę energii i pójdzie to w tym kierunku sprawiedliwości. Tak, każda organizacja, każde stowarzyszenie, fundacja może przystąpić do rozprawy na prawach strony. To znaczy, że nawet nie muszą być obecni na rozprawie, ale mogą na przykład wystosować pismo. Pismo, które będzie traktowane jako dowód prywatny. Jeżeli na przykład Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców wystosowałoby takie pismo, gdzie opisałoby efekty, skutki szczepień, to byłby to dowód w sprawie. Wystarczy pismo. Podczas rozprawy w Lublinie, kiedy przeglądnąłem akta, to był tam nawet e-mail od osoby prywatnej, który też został dołączony do akt. Także może, jeżeli ktoś nie chce wysyłać listu poleconego, wystarczyłby e-mail ze stanowiskiem w sprawie, wysłany na adres sądu z podaniem sygnatury akt sprawy. Może by było dobrze. Także zapraszam wszystkich i do udziału czynnego, i do biernego też. Każde wsparcie jest na wagę złota.
I tyle.
Stanięcie za Szymonem Fijałem to jest stanięcie za sobą samym, w swoim własnym interesie, we własnej obronie.
Tak jest. Wspieramy człowieka, który stanął w naszej obronie.
Ten stosunek proporcji jest naturalny.
Mhm.
Mamy kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy, którzy wykonują tę najtrudniejszą pracę. Żołnierską, trudną służbę. Służbę w obronie kraju. A jest nas kilkadziesiąt milionów.
Pamiętasz, Marcin?
Jeżeli jest kilkadziesiąt tysięcy do kilkadziesięciu milionów, to znaczy, że jeden żołnierz staje w obronie kilku, kilkunastu tysięcy obywateli.
Mhm.
I dokładnie w takiej samej proporcji powinniśmy reagować w obronie tego żołnierza.
Zwrotkę dać. Zwrotkę, zwrotkę, zwrotkę.
To znaczy, że do tych spraw powinno spłynąć kilkanaście tysięcy listów.
Tak jest.
A gdyby było kilkadziesiąt, to byłoby pięknie.
Mhm.
I o to do was apeluję. Jeśli chcemy być bronieni przez porządnych, odważnych żołnierzy, odważnych, kierujących się również moralnością, a nie tylko rozkazami przełożonymi, wyjątkowymi względami przełożonych, tak, przełożonych, to sami o nich zadbajmy.
Przełożonych. Byliśmy.